W latach 70. XIX wieku w Montanie natura była często bardziej okrutna niż ludzie. Przetrwanie w górach nie znało koloru skóry ani pochodzenia, tylko wspólną walkę z żywiołami. Dla młodego bezdomnego mężczyzny nieoczekiwane spotkanie w lesie na zawsze zmieniło jego życie, gdy zamiast wrogości wybrał pomoc dla znajdującej się w tarapatach dziewczyny z plemienia Crow. Drżący poranny opar powoli rozpraszał się między sosnami zachodnich gór, gdy Marcus Reynolds zbierał swoje skromne rzeczy na prowizorycznym obozowisku. 23-letni młodzieniec żył już 5 lat w dzikiej przyrodzie, odkąd ludzie szybko rozrastających się firm kolejowych zniszczyli farmę jego rodziny. Wśród wspomnień wciąż żywo widział ten dzień, gdy jego ojciec stawiał opór agentom kolejowym i został zastrzelony podczas desperackiej szarpaniny. Matka umarła z bólu i żalu zaledwie kilka miesięcy później, a Marcus został sam na świecie. Podczas lat wędrówek Marcus poznał wszystkie sekrety dzikiej przyrody. Wiedział, które jagody są jadalne, a które trujące, znał zwyczaje zwierząt i bieg gwiazd. Strzelba i nóż stały się jego najwierniejszymi towarzyszami w świecie, gdzie zaufanie było luksusem. Dni spędzał na polowaniu, noce z nawiedzającymi wspomnieniami przeszłości. Pod gwiazdy świecącymi na ciemnym niebie często myślał, że jego życie nigdy nie będzie niczym więcej niż zwykłym przetrwaniem z dnia na dzień. Poranna rosa jeszcze nie wyschła na liściach, gdy czujne uszy Markusa usłyszały odległy krzyk z gęstego lasu. Ruszył w kierunku dźwięku, trzymając strzelbę w pogotowiu, ponieważ zgodnie z prawem dzikiej przyrody każde nieoczekiwane spotkanie oznaczało potencjalne niebezpieczeństwo. Przecinając między drzewami dotarł na polanę, gdzie młoda Indianka desperacko walczyła z nogą uwięzioną w pułapce. Łuk i strzały w jej ręku zdradzały, że wybrała się na polowanie, jednak stała się ofiarą pułapki na dzikie zwierzęta rozstawionej przez białych osadników. Na podstawie wzoru jej odzieży i fryzury Marcus natychmiast rozpoznał, że dziewczyna pochodziła z plemienia Crow, którego terytorium leżało kilka dni marszu na wschód, za górami. Mężczyzna znał napięcie między rdzenną ludnością a białymi osadnikami, doświadczył nieufności z obu stron na własnej skórze. Dziewczyna spojrzała na zbliżającego się białego mężczyznę ze strachem pomieszanym z nieufnością, kurczowo zaciskając palce na rękojeści myśliwskiego noża. Ciemne oczy płonęły ogniem nieufności, gdy obserwowała każdy jego ruch jak ranione zwierzę. Długie, czarne włosy obramowały dumne rysy twarzy, nad którymi nawet ból nie mógł zapanować. Marcus zbliżał się powoli, trzymając ręce wyraźnie widocznie do góry, sygnalizując, że nie ma zamiaru skrzywdzić.
Z doświadczenia wiedział, że wśród Indian również znajdowali się tacy, którzy rozumieli trochę po angielsku, więc zaczął mówić cicho, spokojnym głosem. Pomimo barier językowych udało im się zrozumieć przy pomocy prostych gestów i kilku wspólnych słów, gdy młodzieniec ostrożnie uwolnił uwięzioną nogę dziewczyny. Zęby pułapki zadały głęboką ranę kostce dziewczyny, jej krew zabarwiła ziemię wokół na czerwono. Markus wyciągnął z torby czysty kawałek płótna, którym mocno owinął ranę, aby zatrzymać krwawienie. Dziewczyna syknęła z bólu, ale ani na chwilę nie pokazała słabości przed białym obcym. Jej duma i postawa wywarły głębokie wrażenie na Markusie, który rozpoznał w samym sobie ten sam instynkt przetrwania. Dziewczyna pokazała gestem, że szuka swojej rodziny i plemienia, które żyją w dolinie po drugiej stronie wschodnich gór. Przedstawiła się jako mała łania, kładąc rękę na piersi, potem wskazując na okoliczny las, sygnalizując, że się zgubiła. Pokazała gestem, że już od 3 dni błąkała się po lesie, odkąd niespodziewana burza oddzieliła ją od towarzyszy polowania. Po tym, jak zgubiła się podczas polowania i została ranna, sama nie byłaby w stanie odbyć podróży do domu. W duszy Markusa, pod ciężarem lat samotności, iskra człowieczeństwa rozbłysła płomieniem. Od lat nie rozmawiał z innym człowiekiem, nie czuł odpowiedzialności za nikogo. Teraz jednak martwił się o los nieznanej dziewczyny, której kultura i lud często widzieli w białych ludziach tylko wrogów. Chociaż ich drogi prowadziły w zupełnie innych kierunkach, zaproponował, że odprowadzi dziewczynę za góry, gdzie żyje jej lud. Mała łania najpierw protestowała. Jej duma nie pozwalała przyjąć pomocy od obcego, szczególnie od białego mężczyzny. Ale patrząc na swoją ranną nogę, zrozumiała, że sama nigdy nie dotarłaby za góry. Niechętnie skinęła głową, przyjmując pomoc Markusa, chociaż w jej oczach wciąż błyszczała nieufność. Gdy mijały godziny, początkowa nieufność zaczęła powoli ustępować między nimi. Markus zrobił prowizoryczną kulę z mocnej gałęzi, żeby małej łani łatwiej się chodziło. Dziewczyna najpierw niechętnie, potem coraz bardziej otwarcie przyjmowała pomoc Markusa. Wspierając się na ramieniu chłopca, kuleli naprzód leśnymi ścieżkami, podczas gdy promienie słońca przebijały się złotymi pasmami między gałęziami sosen. Markus podczas drogi opowiadał dziewczynie o swojej przeszłości, o farmie, gdzie dorastał, o koniach, które pielęgnował i o rodzinie, którą stracił.
Chociaż z powodu barier językowych mała łania nie mogła zrozumieć każdego słowa, melancholia w głosie Markusa i emocje odbijające się na jego twarzy mówiły więcej niż wszystkie słowa. Dziewczyna również dzieliła się swoimi historiami o życiu plemiennym, polowaniach i wielkich uroczystościach, które odbywały ze swoim ludem. Pierwszą noc spędzili pod występem skalnym, gdzie Markus rozpalił ogień, żeby utrzymać ich oboje w cieple w górskim chłodzie. W świetle migoczących płomieni zaczęli poznawać siebie nawzajem, chociaż ich słowa były różne, w języku gestów coraz więcej rozumieli z siebie nawzajem. Mała łania pokazała, jak przygotować leczniczą maść z miejscowych roślin, którą smarowała swoją ranną nogę. Siedząc przy ogniu, Markus wyciągnął z kieszeni swój jedyny skarb, mały rzeźbiony drewniany konik, który zrobił mu ojciec w dzieciństwie. Ten mały przedmiot był jedynym łącznikiem z poprzednim życiem, jedyną pamiątką, którą zabrał ze sobą w lata wędrówek. Mała łania z zainteresowaniem oglądała rzeźbę, potem zdjęła własny naszyjnik z małym medalionem, na którym widniał symbol jej plemienia. Wymienili się przedmiotami, jako symbol niemego ślubowania, że bezpiecznie doprowadzą siebie nawzajem do celu podróży. Następnego ranka droga stała się bardziej stroma, gdy wspinali się od podnóża góry w górę. Wzdłuż wąskich ścieżek czyhały na nich skały i przepaści, podczas gdy rzednące powietrze coraz bardziej utrudniało oddychanie. Markus szedł cierpliwie, od czasu do czasu zatrzymując się, żeby wciąż ranna mała łania mogła odpocząć. Doświadczenie chłopca w polowaniu i górskim przetrwaniu okazało się teraz ratujące życie dla nich obojga. Tego popołudnia niespodziewanie zaczęły się zbierać szare chmury na niebie i wkrótce zaczął na nich padać lodowaty deszcz. Temperatura nagle zaczęła spadać, lodowata woda przemoczyła ich ubrania, podczas gdy desperacko szukali schronienia. Mała łania wydawała się coraz słabsza, połączony wpływ zimna i rany zaczął wyczerpywać jej siły. Markus wziął dziewczynę w ramiona i zbierając wszystkie siły, szedł naprzód w burzy. W końcu natknęli się na opuszczoną chatę górniczą, gdzie mogli schronić się przed burzą. Markus wyłamał zardzewiałą kłódkę z drzwi i wniósł półprzytomną dziewczynę do chaty. Wnętrze chaty było dawno opuszczone, ale dach nie przepuszczał deszczu, a ściany chroniły ich przed wyjącym wiatrem. Pajęczyny pokrywały rogi, a narzędzia pozostawione przez dawnych górników leżały porozrzucane na zakurzonym podłodze.
Markus rozpalił ogień w starym piecu i usiadł obok dziewczyny, której ciało drżało z wyczerpania i zimna. Podzielił się z nią swoimi ostatnimi zapasami suszonego mięsa, potem okrył ją swoją kurtką, żeby utrzymać w cieple. Burza szalała całą noc na zewnątrz. Wycie wiatru i stukanie deszczu grały upiorną muzykę na dachu chaty. W środku nocy mała łania zaczęła płonąć wysoką gorączką. Rana od pułapki się zakaziła. Markus z starych szmat znalezionych w jednym rogu przygotował okład i całą noc czuwał przy dziewczynie, chłodząc jej gorące czoło. Godziny mijały powoli, podczas gdy mała łania w gorączkowych majaczeniach mówiła w języku swojego plemienia, wzywając rodziców i swój lud. Markus pamiętał historię starego trapersa, który kiedyś opowiadał mu o roślinach leczniczych miejscowych Indian. O świcie, gdy burza trochę zelżała, wyszedł z chaty i zaczął szukać w okolicy tych roślin, które opisywał starzec. Wrócił przemoczony deszczem, z ramionami pełnymi znalezionych roślin leczniczych. Przygotował z nich napar w zardzewiałym naczyniu znalezionym w chacie, potem ostrożnie napoił nim gorączkującą dziewczynę. Do świtu gorączka ustąpiła, a mała łania z wdzięcznością spojrzała w oczy swojego wybawcy. Po raz pierwszy w życiu nie widziała w Markusie białego osadnika czy wroga, ale człowieka, który ryzykował własne bezpieczeństwo dla niej. W spojrzeniu Markusa natomiast lód trwającej latami samotności zaczął topnieć, gdy uświadomił sobie, że już nie odpowiada tylko za siebie. Gdy deszcz ustał, kontynuowali podróż. W następnych dniach wspinali się coraz wyżej, podczas gdy żywność coraz bardziej się kończyła w ich torbach. Markus poszedł polować, żeby zdobyć świeże pożywienie, podczas gdy mała łania została w obozie. Wracając z młodym jeleniem na ramieniu, Markus ze zdziwieniem zobaczył, że dziewczyna zebrała korzenie i jagody, a także rozpaliła ogień. Razem przygotowali jedzenie, dzieląc się ze sobą zwyczajami swoich kultur. Podczas drogi uczyli się coraz więcej słów z języków siebie nawzajem. Mała łania nauczyła Markusa podstawowych wyrażeń plemienia Crow, podczas gdy chłopak dzielił się z nią angielskimi słowami. Ich śmiech często przerywał ciszę lasu, gdy któraś wymowa okazywała się szczególnie trudna. Bariery komunikacyjne powoli się między nimi załamywały, gdy odkrywali, że do zrozumienia nie zawsze potrzeba słów. Czwartego dnia dotarli do przełęczy, skąd już było widać dolinę po drugiej stronie. Twarz małej łani rozjaśniła się, gdy dostrzegła w oddali smugi dymu oznaczające jej dom. Jej ranna noga też zaczęła się goić. Już ledwo kulała.
Droga w dół okazała się łatwiejsza, a Markus coraz więcej opowiadał o tym, jak to jest wędrować po świecie, z miejsca na miejsce, nigdy naprawdę nie odpoczywając. Mała łania uważnie słuchała i podczas gdy rozmawiali, ręce dziewczyny obserwowały twarz Markusa, studiując jego rysy, jakby chciała wyryć je w pamięci. Na chwilę jej ręce spoczęły na twarzy mężczyzny i w tym geście było więcej emocji, niż mogłyby wyrazić jakiekolwiek słowa. Serce Markusa ścisnęło się. Wiedział, że ich drogi wkrótce się rozejdą i znów będzie sam. Gdy zbliżali się do terytorium plemienia Crow, Markus stawał się coraz bardziej niespokojny. Jako biały człowiek dobrze wiedział, jakiego przyjęcia może się spodziewać na terytorium indiańskim. Napięcie między osadnikami a rdzenną ludnością rosło od lat, a wzajemna nieufność często kończyła się krwawymi starciami. Krążyły historie o skalpowaniu i masakrach białych rodzin, podobnie jak o podpalaniu indiańskich obozów. Mała łania wyczuła niepokój towarzysza i uspokajająco chwyciła jego rękę, sygnalizując, że nie musi się bać. Wyjaśniła, że jest córką wodza plemienia, a jej ojciec to mądry przywódca, który zawsze dążył do pokojowego współistnienia z białymi ludźmi. W sercu młodego mężczyzny jednak coś się ścisnęło, gdy schodzili w dolinę. Martwił się nie tylko o możliwe wrogości, ale także dlatego, że zdał sobie sprawę, jak bardzo polubił swoją towarzyszkę podróży w minionych dniach. Stojąc na skraju doliny już wyraźnie było widać namioty plemienia, wokół których ludzie wykonywali swoje codzienne zajęcia. Mała łania podekscytowana pokazywała swój dom, podczas gdy w duszy Markusa zaczynała zapanowywać gorycz pożegnania. Może jeszcze raz, ostatni raz ścisnął rękę dziewczyny, zanim ruszyli w dół po ostatnim zboczu. Na ostatnim zboczu ostrożnie schodzili w dół, gdy nagle otoczyło ich 30 uzbrojonych indiańskich wojowników. Tomahawki i łuki wymierzyły w Markusa, podczas gdy wojownicy zbliżali się do niego z groźnymi okrzykami. Obecność białego człowieka na ich terytorium była poważnym zagrożeniem, szczególnie w towarzystwie córki wodza. Na twarzach wojowników widać było mieszankę zdziwienia i gniewu, gdy odkryli, że jedna z nich, córka wodza, wraca w towarzystwie białego człowieka. Wymierzyli broń w Markusa, któremu nie przyszło do głowy stawiać opór. Powoli położył strzelbę na ziemi, sygnalizując, że nie ma zamiaru walczyć. W tym momencie mała łania wystąpiła do przodu i własnym ciałem osłoniła chłopaka.
W następnych minutach dziewczyna wygłosiła namiętną przemowę do swojego ludu w ich własnym języku. Opowiedziała, jak wpadła w pułapkę i jak Markus uratował jej życie. Mówiła o ich wspólnej podróży, o burzy, gorączce i o tym, że bez młodego białego mężczyzny nigdy nie wróciłaby do domu. Podczas gdy mówiła, stary wódz wystąpił do przodu i uważnym spojrzeniem patrzył na Markusa. Wódz, Czarny Orzeł, od lat prowadził swój lud przez trudne czasy. Siwe włosy i pomarszczona twarz świadczyły o mądrości i trudnych decyzjach. Słuchając słów córki, najpierw z niedowierzaniem, potem z rosnącym podziwem patrzył na obcego białego człowieka. Markus wytrzymał jego spojrzenie, nie pokazując strachu, chociaż serce dziko biło mu w piersi. Napięcie powoli zaczęło się rozładowywać, gdy wódz skinął swoim ludziom, żeby opuścili broń. Podszedł do Markusa i położył rękę na ramieniu młodzieńca, co było znakiem szacunku i akceptacji. Członkowie plemienia podeszli bliżej i z ciekawością przyglądali się niezwykłemu gościowi. Szeptali między sobą, wielu z nich nigdy w życiu nie widziało białego człowieka z tak bliska. Gdy zapadł wieczór, plemię urządziło wielkie święto na cześć powrotu małej łani. Wokół ogniska obozowego Markus siedział na miejscu honorowego gościa, podczas gdy członkowie plemienia wyrażali swoją wdzięczność wobec wybawcy tańcami i pieśniami. Wódz podarował mu specjalny naszyjnik, który mogli nosić tylko najodważniejsi wojownicy. Medalion przedstawiał orła, symbol odwagi i wolności. W następnych dniach Markus zyskał wgląd w życie i tradycje ludu Crow. Pomagał w polowaniu, nauczył się, jak robić łuki, a wieczorami słuchał historii starszyzny plemienia. Szaman plemienia wykazał szczególne zainteresowanie nim i nauczył go używania roślin leczniczych, które rosły w okolicy. Dzieci szybko go polubiły i często go śledziły, prosząc, żeby opowiadał im o dalekich miejscach, gdzie był. Mała łania towarzyszyła mu wszędzie i stopniowo uczyła go swojego języka. Wieczorami, gdy obóz się uspokajał, często spacerowali razem pod gwiazdami, omawiając wydarzenia dnia. Markus zauważył, że jego uczucia wobec dziewczyny stają się coraz głębsze, ale nie odważył się ich wyznać, wiedząc, że pochodzą z dwóch różnych światów. Wódz również obserwował ich zbliżenie i chociaż początkowo martwił się rosnącym pociągiem córki do białego człowieka, powoli zrozumiał, że Markus nie jest taki jak inni osadnicy.
Młodzieniec traktował członków plemienia z szacunkiem, chciał się od nich uczyć i nigdy nie lekceważył ich zwyczajów czy wierzeń. Wieści, które nadeszły tygodnie później, jednak zakłóciły spokojne współżycie. Grupa białych osadników zbliżała się do doliny, chcąc zdobyć dla siebie nowe terytoria. Zwiadowcy Indian donieśli, że grupa osadników składała się z uzbrojonych ludzi, którzy nie cofali się przed przemocą w osiągnięciu swoich celów. Członkowie plemienia przygotowywali się do walki, ale Marcus wiedział, że przeciwko nowoczesnej broni mieliby niewielkie szanse. Widział już, jak kończyły się takie starcia w przypadku innych plemion i nie chciał, żeby lud Małej Łani spotkał ten sam los. Długimi nocami radził się z wodzem i starszyzną, szukając sposobu, jak można uniknąć rozlewu krwi. Marcus podjął wielką decyzję. Spotka się z osadnikami i spróbuje ich przekonać, żeby zmienili trasę. Pomimo protestów wodza i Małej Łani wyruszył do obozu osadników. Dziewczyna z łzami w oczach błagała, żeby nie szedł. Obawiała się o jego życie, ale Marcus wiedział, że to jedyna szansa na zachowanie pokoju. Docierając do obozu osadników, Marcus ze zdziwieniem rozpoznał w ich przywódcy dawnego przyjaciela ojca, Williama Harrisa, który lata temu pomagał ich rodzinie. Mężczyzna z równym zdziwieniem rozpoznał młodego Reynoldsa, którego od lat uważał za martwego. Po wzruszającym spotkaniu Marcus wyjaśnił sytuację, opowiedział o plemieniu Crow, które go przyjęło, i o małej łani, która zmieniła jego życie. William Harris początkowo był sceptyczny, ale namiętne argumenty Marcusa i wspomnienia wspólnej przeszłości w końcu go przekonały. Zgodził się, że grupa osadników wybierze inną trasę i ominie terytorium plemienia Crow. Marcus z wdzięcznością podziękował za decyzję i zaprosił osadników, żeby odwiedzili plemię, aby poznać się nawzajem w pokojowych okolicznościach. Pierwsze promienie porannego słońca otoczyły złotym światłem dolinę plemienia Crow, gdy karawana osadników przeszła obok niej, szukając nowego domu w dalszych zachodnich okolicach. Marcus stał tam na szczycie wzgórza u boku z małą łanią i członkami plemienia, podczas gdy ostatni wóz również zniknął za horyzontem. Młodzieniec, który kiedyś stracił dom i rodzinę, teraz znalazł nową rodzinę w miejscu, gdzie nigdy by nie pomyślał.
Wódz w uroczystej ceremonii przyjął Markusa za syna i mianował go pełnoprawnym członkiem plemienia. William Harris i kilku osadników wróciło do obozu plemienia, żeby nawiązać z nimi stosunki handlowe i między dwoma ludami powoli rozpoczął się pokojowy dialog. Markus został pośrednikiem między nimi, znającym język i zwyczaje obu światów. Miłość małej Łani i Markusa rozkwitła i następnej wiosny na największym święcie plemienia oficjalnie wzięli ślub. W ceremonii uczestniczyli wszyscy członkowie plemienia, a nawet kilku osadników przyszło, żeby być świadkami tego szczególnego wydarzenia. Związek białego mężczyzny i indiańskiej kobiety stał się symbolem, znakiem pokoju i zrozumienia między dwoma ludami, którzy przez dziesięciolecia traktowali siebie jak wrogów. Gdy spoglądał na dolinę, namioty i ludzi, którzy go przyjęli, na twarzy Markusa Reynoldsa rozlał się uśmiech. Samotny, bezdomny chłopak należał już do przeszłości. Za górami czekało na niego nowe życie, gdzie różnice bledły wobec siły człowieczeństwa i miłości. Mała Łania chwyciła jego rękę i razem ruszyli w dół zbocza, do domu. Z biegiem lat ich historia stała się legendą, którą opowiadano przy ogniskach obozowych. Historia o młodym, białym mężczyźnie, który pomógł indiańskiej dziewczynie przejść przez góry, a przy okazji uratował nie tylko ją, ale także własną duszę. Historia o odwadze, zaufaniu i o tym, że w najbardziej nieoczekiwanych miejscach możemy znaleźć to, czego szukaliśmy całe życie.